Witajcie, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek serii o koniu, jazda konna. Dzisiaj będzie druga lekcja jazdy konnej. Oczywiście widzicie konia z tym samym czaprakiem, widzicie tego samego jeźdźca tak samo ubranego, dlatego że kręcimy ten odcinek w tym samym dniu. W tym samym dniu, żeby wykorzystać okienko pogodowe, bo ostatnio nam ciągle pada, a ci głodni doświadczeń, głodni wiedzy, głodni tych wrażeń z koniem będą mi potem pisać, że chcą następny odcinek i ja już go będę miał gotowy. Będę miał odcinek gotowy drugiej lekcji jazdy konnej. Ale już dzisiaj więcej nie nagramy, czyli trzecia lekcja jazdy konnej już będzie. Bogna miała pewnie inny czaprak, inny kolor, bo tych czapraków mamy wiele. Alicja może będzie inaczej ubrana, albo inna będzie tutaj Amazonka jeździła na koniu. Zobaczymy. W tym odcinku pokażemy Wam drugą lekcję jazdy konnej. Co należy zrobić, to tylko przypomnę. Może Agata, ja teraz powiem, że na początku pamiętajcie, żeby konia przygotować, jak przed każdą lekcją, przed każdą jazdą. Przygotować, trzeba go wyczesać, wyczyścić, wyczyścić mu kopyta, posprawdzać, czy nie ma jakichś dziwnych, sklejonych elementów, nie wiem, na sierści. To wszystko musimy naprawdę wyczyścić, wyczesać. Następnie co? Następnie siodłamy konia, czyli w te wszystkie elementy, które w odcinku, jeśli nie pamiętacie, to sobie zerknijcie. I potem oczywiście musimy się ubrać stosownie, jeśli mamy takie ubrania, jeśli nie mamy, no to ubieramy się wygodnie, ale bezpiecznie. I potem siadamy na konia, to też już było, jak siadamy bezpiecznie przy pomocy drabiny, po to, żeby się siodło nie przesuwało. No i zaczynamy lekcję drugą. Nie, sorry, to już będzie lekcja druga, ok. Dobra, przechodzimy do konkretów. Druga lekcja jazdy konnej. Agata, gdzie idziemy teraz?
Przechodzimy na lonżownik.
Słuchajcie, znowu na lążownik. A na ten zielony padok kiedy my pójdziemy? Pewnie wtedy, kiedy już Ala się nauczy trochę jeździć. <laughs> Oczywiście to tylko żart. Tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, Ala już jeździ chyba z 8 lat, więc potrafi trochę lepiej niż takie kółeczka, ale wy też tak możecie się nauczyć, tylko wytrwałości i jeśli kochacie konie, lubicie konie i obcować z nimi, to róbcie to. Dobra, Agata, jesteśmy teraz na drugiej lekcji. Najpierw chodzimy sobie w kółeczko, czyli przypominamy pewnie sobie, jak to było siedzieć w siodle.
Tak, dokładnie.
Dobra, co dalej?
Później, chwilę potem zaczynamy te same ćwiczenia, co zaczynaliśmy na lekcji pierwszej i do nich dokładamy już troszeczkę trudniejsze ćwiczenia, które pokażemy dzisiaj w odcinku.
Dobra, to słuchajcie, moi drodzy, nie będziemy powtarzać tych ćwiczeń, które robiliśmy w pierwszej W pierwszej lekcji, na pierwszej lekcji, no bo to byłoby trochę nudne. Wy puszczacie sobie filmik i możecie sobie przypomnieć te wszystkie ćwiczenia z pierwszej lekcji, a my pokazujemy już ćwiczenia inne, trochę bardziej skomplikowane może, albo bardziej o innym stopniu trudności. Dobra, Agata, pokazuj co.
Na samym początku zaczniemy od czegoś prostego, czyli wypuszczenie nogi ze strzemienia. Dajemy ją sobie luźno wokół konia.
Ja muszę, dobra, Agata, ty z nim idź, a ja się będę przybliżał, bo ja muszę pokazać to, bo mi tutaj jakieś refleksje. Ok, czyli noga jest swobodnie wypuszczona.
Tak. Pomaga nam to rozluźnić się w siodle. I teraz poproszę Alę, żeby bez patrzenia na strzemiona włożyła do nich nogi.
Dobra, zatrzymajcie się. Słuchajcie, ja wam to bym wszystko mógł pokazywać, ale moja kamerka, mój ten telefon tak dokładnie tego nie widzi, bo czy Ala wyciąga tą nogę, czy nie. Spróbujmy to zrobić, kiedy koń stoi, dobra?
To Ala wyciągnij nogę ze strzemienia.
Czyli dobra, i teraz ja się odsunę, zobaczcie, Ala ma wyciągniętą nogę ze strzemienia
Ala się nie patrzy i wkłada nogi do strzemienia.
i spróbuję trafić. Tak? Udało jej się, hura! Ale wielu z Was wielokrotnie będziecie próbować tam wsadzić swoją stopę i będzie się te strzemiono kręciło i obracało w jedną czy w drugą stronę, ale nie szkodzi. I to robimy podczas jazdy, tak?
Tak, można robić to jeszcze w stój, jednak to nie jest wymagające ćwiczenie.
Podczas tego Okej. Dobra. Następne ćwiczenie byłoby jakie?
Następne ćwiczenie, czyli podobne do klaśnięcia nogami przed szyją, teraz klaśniemy nogami za zadem od konia. Wyciągamy nogi ze strzemion i stykamy ze sobą pięty.
Ja cię, no ja wam powiem, to już jest chyba trudne ćwiczenie. Ale Ala się tego konia dobrze trzymała. Czekajcie. Ala, było to... Alicja, było to takie ciekawe, fajne ćwiczenie, że ja bym chciał go zobaczyć jeszcze raz, bo to trochę trudno, jak jest siodło. Na oklep byłoby to pewnie łatwiej może, czyli bez siodła. Oklep to bez siodła, ale Ala, spróbuj jeszcze raz zrobić, że tymi stopami się dotkniesz z tyłu. No, zobaczymy. Zobaczcie.
O tak.
No.
Teraz Ali to już lepiej wyszło.
Ale słuchajcie, Ali wychodzi to bardzo dobrze, ona tam tylko na potrzeby filmu to tak się zgrywa. Dobra. I to wszystko można robić, kiedy koń stoi i kiedy koń jedzie w stępie, czyli w tym najwolniejszym chodzie, tak?
Tak.
Dobra, jakie ćwiczenie jeszcze inne można byłoby zrobić?
Kolejne zaczynamy też sobie od stój. Jest to młynek. Młynek polega na tym, że obracamy się wokół własnej osi na koniu. Jest to ćwiczenie już trudniejsze.
Jak to możliwe?
Przekładamy tamtą nogę w tą stronę. Siadamy sobie.
Aha, ja myślałem, że to tak na jeden raz.
Nie, tutaj mamy już dużo czasu. Teraz siadamy sobie do tyłu.
Niektórzy tak jeżdżą tyłem. Ja widziałem na filmie.
Teraz z drugiej strony.
W jakimś westernie, że niektórzy potrafią jeździć tak tyłem.
Jest to bardzo trudne ćwiczenie na pewno na początku, bo towarzyszy temu dużo strachu, jednak po pewnym czasie zaczynamy ufać koniu.
I zobaczcie, te wszystkie ćwiczenia mają, oczywiście my ich nie wykorzystujemy podczas jazdy, ale tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, znaczy w pierwszej części, w pierwszej lekcji, to jest wszystkie są ćwiczenia pozwalające nam oswoić się z wysokością, z ruchem tego konia. Przecież koń chodzi, rusza tymi łopatkami, nogami, tam wszystko może gdzieś tam się ruszać, my to możemy czuć, możemy się bać, ale te ćwiczenia powodują, że my się oswajamy ze tym wszystkim. Dobra, czy jeszcze coś możemy zrobić?
Możemy spróbować zrobić te same ćwiczenie jeszcze w stępie, jest ono dużo trudniejsze.
Dobra, no to spróbujemy. Ala nam pokaże, że można, bo jak spadnie, to ona, nie my. Oczywiście to był żart. Oby nie spadła. Czyli zobaczcie, jedzie teraz bokiem.
Możesz zacząć.
Ja cię solę. Teraz tyłem jedzie, jak w tych westernach. Znowu bokiem i przodem. Zobaczcie, można to zrobić, ale jeśli nie czujecie się pewni, jesteście w bardzo podstawowym stopniu zaawansowania w te początkowe lekcje, to to jest ćwiczenie naprawdę trudne. Powiem Wam tak szczerze, że ja już jeździłem wiele razy, może nie jakoś wybitnie, ale jeździłem, czyli jestem trochę oswojony z tą wysokością, z tym ruchem, ale ja tego ćwiczenia bym nie zrobił. Przyznaję się bez bicia, nie próbowałem, ale ja bym się bał. No więc jeśli jesteście troszeczkę niedoświadczeni, to może te ćwiczenie zostawcie na kiedyś indziej, na kiedyś później. Dobra, momencik, ja tylko muszę teraz zrobić pauzę. Dobra, słuchajcie, musiałem zrobić przerwę w kręceniu, bo widzieliście, że się kręcę w kółko wokół własnej osi, bo podążałem kamerą za koniem i się w głowie zakręciło. Ale już jesteśmy i teraz musieliśmy sobie też przygotować, jakie to ćwiczenie Wam pokazać, te ostatnie na tej lekcji. Ćwiczenie według mnie jeszcze trudniejsze, według Was pewnie też. Ale Agata, powiedz, o jakim ćwiczeniu teraz mówimy?
Robimy ćwiczenie tak zwany martwy jeździec, czyli przekładamy nogi na jedną stronę, a drugą część tułowia na drugą. Ala teraz zaprezentuje.
Ale czekaj, czekaj, ale tą nogę może mieć w tym strzemionie, tak?
Tak, jedną nogę może mieć w strzemieniu dla ułatwienia. Również da się zrobić to ćwiczenie bez strzemion. Ala pokaże nam, jak zrobić to ćwiczenie ze strzemieniem.
Ala potrafi robić i takie, i takie, ale zrobimy tak, czekaj, dobra, rób, super.
Ok, kładziemy się na koniu,
I jak się nazywa to ćwiczenie?
Martwy jeździec, tak zwany.
Ja wam powiem, takie wymyślili nazwę, martwy jeździec. A Ala, wytrzymujesz tam?
Tak.
Wytrzymuję. Zobaczcie, jedną nogę cały czas, ja się przybliżę, trzyma we wstrzemieniu, tak? A drugą ja się oddalę. Zobaczymy, jak to wygląda z drugiej strony. Alicja, zobaczymy, czy ci krew do głowy. Zobaczcie, no martwy jeździec. W westernach też tak przewożą już tych innych. Dobra. Dobra, nazwa jest taka trochę, nie wystraszcie się, ale jest. No dobra, i z powrotem.
Pomagamy
Ja wam powiem.
i wsiadamy. Te ćwiczenie rzadko jest na jazdach, jednak w niektórych stajniach możemy się z nim spotkać.
Okej. Ja myślę, że na drugiej lekcji nauki jazdy na koniu to wystarczy nam tych ćwiczeń dzisiaj. Ja zapraszam Was na kolejną, już trzecią lekcję. Na początku może mówiłem, tak, mówiłem o tym, że nie nagramy go dzisiaj, tego odcinka, bo damy innego koloru może ochraniacze, inny czaprak będzie, inna podkładka, inaczej Ala ubrana może będzie. Zobaczymy, tak? Czy Agata. I żebyście mieli trochę ciekawsze wrażenia estetyczne i żebyście nie mówili, że to wszystko w ciągu jednego dnia robimy, to Alicja sobie pewnie teraz trochę pojeździ, jak już jeździ, ale najpierw przed każdą jazdą trzeba konia co?
Rozgrzać.
Rozgrzać.
Żeby koń sobie pochodził.
I teraz zobaczycie tylko kawałeczek, ja już stanę z boku, już wam nic nie będę mówił, tylko zobaczycie, jak wygląda rozgrzewka przed każdą taką jazdą. Dobra? No, Alicja już jest bez lonży oczywiście, bo teraz się przygotowuje do tego, żeby z tym koniem popracować. Już sama, już teraz nie jest na pierwszej lekcji, drugiej ani trzeciej, tylko wyobraźcie sobie, że minęło 7-8 lat, kiedy ktoś na koniu jeździ i ona się już w ogóle już nic nie musi nam pokazywać. Ona po prostu sobie tego konia rozgrzewa przed następnym elementem, który pewnie będzie jeszcze kłusowała czy galopowała. Ja nie wiem, co będzie robiła, ale już tego nie nagramy wam, żeby wam nie mieszać w głowie, tylko wam pokazuję, że konia później już bez lonży, również najpierw na lonży, ale potem bez lonży przy następnych lekcjach, to musimy go rozchodzić, rozgrzać, żeby wszystkie stawy miały ten koń rozgrzane, wszystkie mięśnie, po to, żeby koń nie dostał i nie nabawił się kontuzji. Dlatego, że jeśli byśmy przystąpili, nie wiem, na przykład do skoków, no to nie wyobrażam sobie, że jest nierozgrzany. Ale to tak samo jak z człowiekiem przy każdym ćwiczeniu. Zobaczcie, znów dużo gadam, nawet przy tym koniu. Ale dobra, jeszcze tylko chwilę ponagrywam, z minutkę i będę się żegnał. Dzięki za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrowienia dla wszystkich widzów, widzków, widzek i tych młodszych, i tych starszych. Wszyscy, którzy kochają konie. Piszcie w komentarzach, lajkujcie, jeśli wam się podobało. Piszcie, jeśli wam się coś nie podobało, czy coś zmienić. Jak wy sobie radzicie.
Chętnie to poczytamy. Alicja i Agata też poczytają. Podziękujcie im właśnie tymi lajkami, dobrymi słowami. Będzie to dla nich też, będą takie słowa otuchy. Trzymajcie się. Na razie.